Cześć, witam Was. Słuchajcie, moi drodzy, moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tym, o tym, dlaczego, dlaczego współczesny człowiek, dlaczego współczesny człowiek sobie trudniej radzi w warunkach, jak to się mówi, survivalowych, czyli w takich warunkach naturalnych, czyli że sobie człowiek teraz może sobie gorzej radzić w, w lasach, może sobie gorzej radzić w takich, w takich naturalnych środowiskach, w takich naturalnych środowiskach typu lasy, e, typu lasy, dżungle i tak dalej. Dlaczego teraz większość ludzi sobie z tym nie radzi? Ano słuchajcie, ano, dla, ano właśnie dlatego, że tak naprawdę przyzwyczailiśmy się do naszej własnej cywilizacji, do tego, że mamy łatwy dostęp do pożywienia, mamy łatwy dostęp do pożywienia, mamy teraz na pewno łatwiejszy dostęp e, e, do, do, do schronienia, czyli jak to mówi, jak to mówi się w dwudziestym pierwszym wieku, e, do mieszkania, że mamy gdzie mieszkać. Słuchajcie, jest to tyle ciekawe, że tak naprawdę, że tak naprawdę powinniśmy, powinniśmy teoretycznie, a to jest tylko w teorii, powinniśmy wiedzieć, jak sobie radzić w takich naturalnych środowiskach, takich poza miastem, że powinniśmy sobie umieć w tych zjawiskach, teoretycznie powinniśmy sobie umieć radzić w różnych lasach, w różnych, czyli jak, jak przed, powiedziałem na początku filmu, w tak zwanych survivalowych warunkach. Dlaczego? Dlatego, że de facto właśnie, właśnie, właśnie z tych, z tych survivalowych warunków się wywodzimy, ponieważ nasz przodek, nasz przodek zamieszkiwał lasy. Nasz przodek e, mieszkał w jaskini i niestety, i niestety, moi drodzy, e, zaczynamy, traci-, zaczynamy tracić tę umiejętność, znaczy już to się obserwuje, że zac-, człowiek zac-, współczesny zaczyna tracić umiejętność radzenia sobie, radzenia, radzenia sobie w, w takich, w takich naturalnych warunkach, gdzie, gdzie człowiek zostaje ode-, tak naprawdę oderwany od cywilizacji i musi sobie poradzić, musi, musi sobie poradzić w takich warunkach, które, z których tak naprawdę się wywodzi, czyli w takim naturalnym środowisku. Bo teraz zauważcie, gdyby teraz większość z nas miała z powrotem zamieszkać w lesie, e, budować sobie domy, tak, e, nie wiem, polować na zwierzęta w celu, w, w celu odżywiania się, powiem szczerze, że teraz większość miałaby bardzo wielką trudność. Powiem więcej, ja też miałbym wielką trudność z tego względu, że ja niby się u-, niby <coughs> Niby, niby coś tam wiem, jak, e, co jest potrzebne do przeżycia, jak mniej więcej to zorganizować, ale prawda jest taka, że, że z powodu tego, że e, z powodu życia, można powiedzieć, e, życia w rozwiniętej met- życie w rozwiniętej metropolii pozbawia człowieka takiego, takiego dyku, który pozwala mu, które w razie mm, pozwala mu przeżyć. Aczkolwiek, aczkolwiek bywają wyjątki. Nie wiem, czy znacie taki film, ten przypadek w Andach, gdzie ludzi, gdzie ludzie, gdzie ludzi, gdzie ludzie lecieli gdzieś samolotem i się rozbili, prawda? I tam, i tam, i w takich, takich skrajnych, niebezpiecznych sytuacjach w naszym mózgu włącza się coś takiego, co mówi, co mówi nam, yy, musisz przeżyć, nie? I wtedy zaczyn, i wtedy tak naprawdę człowiek w takich skrajnie niebezpiecznych sytuacjach, które de facto zagrażają życiu, bo wtedy w tych Andach była bardzo minusowa temperatura, chyba minus dwadzieścia albo lepiej, a poza tym, a poza tym, poza tym jeszcze trzeba było przeżyć. I tak naprawdę w takich skrajnych sytuacjach, w takich skrajnych sytuacjach tak naprawdę ta, jakby to powiedzieć, ta cywilizowana część naszego mózgu zaczyna się trochę słabnąć, bo musimy przeżyć. Więc e, tak, to taki, to taki przykład był, prawda, jeśli chodzi o ten, ten film, o właśnie o ten, ten przypadku w Andach. Niemniej jednak jest to ciekawe, że człowiek, że człowiek, że człowiek niby, człowiek niby dysponuje zaawansowaną technologią, która de facto pozbawia go, tak z drugiej strony ta zaawansowana technologia pozbawia go umiejętności przetrwania, a ewolucja właśnie, ewolucja właśnie ma, ewolucja właśnie dąży do tego, żeby przetrwać. Tak. Tak, i to właśnie, tak, i to właśnie, to właśnie jest takie ciekawe, że człowiek chciałby, o, że człowiek chciałby przetrwać, ale musi, musi ten tak zwany survival przeżyć. Przynajmniej tak jak ja przeżyłem w dzieciństwie. No i to w sumie było na tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, zachęcam Was dać łapkę w górę na dole. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dodania subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Cześć!